Profesor, nauczyciel, wykładowca to człowiek, który charakteryzuje się uniwersytecką osobowością. Oprócz kompetencji naukowej powinien posiadać kwalifikacje etyczne, kwalifikacje intelektualne i, jak to określił profesor Kotarbiński, powinien pełnić rolę opiekuna spolegliwego, czyli kogoś, komu w każdej sytuacji można zaufać i kto jest nie tylko wykształcony, ale i mądry, kto nie tylko dużo wie i dużo umie, ale i dużo rozumie. Dzisiejszy nauczyciel akademicki prowadzi badania, ale też przekazuje wiedzę spoza kanonu swojej dyscypliny. Swoim, swoją postawą, swoim wzorem, swoim przykładem realizuje właśnie to ważne powołanie każdego uniwersytetu, a mianowicie powołanie wychowawcze.
Laureat niniejszej nagrody jest tajemniczy, bezkonkurencyjny, oryginalny, kulturalny i szczery, emanujący dobrocią, łagodzący każdy zatarg i rozwiązujący każdy problem.
Osoba, która otrzyma statuetkę, wyjątkowo interesująco i z prawdziwą pasją prowadzi zajęcia. Zachęca studentów do myślenia poza schematami. Jest to osoba niezwykle sympatyczna, przemiła i zawsze pozytywna.
Jest to osoba niestereotypowa, która działa ponad normę w każdej możliwej dziedzinie i niepowtarzalna.
Szczery oraz charyzmatyczny, sprawiedliwy, z ogromnym poczuciem humoru. Jego niebanalne podejście do studentów i do przedstawianych przez niego treści gwarantuje zdobycie uwagi nawet najbardziej znudzonego studenta.
Osoba, która swoim słonecznym uśmiechem skrada sympatię studentów, jest opiekuńcza i wrażliwa, można na niej zawsze polegać, jest bardzo wyrozumiała i serdeczna.
Proszę Państwa, no bardzo mnie zaskoczyła najpierw ta nominacja, potem ta nagroda, bo właściwie studentów prawie nie mam. <laughs> Jak mi się wydaje, Kontakt z nimi też mam średni, więc nie wiem, jak się to stało, no ale ci, którzy są za to odpowiedzialni, niech Bóg im wybaczy. Dziękuję bardzo.
A słowa szczególnego podziękowania pragnę skierować do moich studentów. Bardzo dobrze mi się z Państwem pracuje i naprawdę niezwykle się cieszę, że podzielacie mój entuzjazm w tej kwestii. Do zobaczenia na zajęciach.
Miło usłyszeć o sobie, że jest się ciekawym i charyzmatycznym. Szkoda, że nie ma mojej małżonki, mogłaby się wiele dowiedzieć.